1 września w Liceum Ogólnokształcącym we Wrześni odbyło się powiatowe rozpoczęcie roku szkolnego. Uroczystość w Ogólniaku miała charakter szczególny, bowiem żegnano Zenona Suchorskiego, wieloletniego dyrektora szkoły, i witano nowego szefa placówki Bognę Skoraszewską.
Myślę, że ta szkoła jest w powiecie wrzesińskim bardzo znana, lubiana może mniej, ale z tradycją i chciałyśmy tutaj akurat przyjść i się uczyć dalej.
Zaczarowany bajek świat, w życiu może zdarzyć się cudowna bajka.
Dlaczego ta szkoła akurat, a nie inna?
No bo to jest szkoła też z tradycjami. No ciekawi nauczyciele, przedmioty też dosyć chyba dobrze wykładane.
Każda noc i każdy dzień.
Jak wrażenia z rozpoczęcia roku szkolnego?
Przede wszystkim pogoda jeszcze wakacyjna, stąd i nastroje trochę wakacyjne, ale też i radość i optymizm zachęcający do nowej pracy.
Jaka będzie ta nowa praca? Co w tej nowej pracy zamierza Pani zmienić we wrzesińskim ogólniaku?
Trudno mi powiedzieć, co zamierzam zmienić. Ja wiem, co ja chcę wprowadzić. Nie wiem, co z tego będzie zmianą, a co z tego będzie kontynuacją dotychczasowych działań. Generalnie zależy mi na tym, żeby młodzież postrzegała naukę jako przyjemność i do tego będę dążyła.
Podczas uroczystości porozmawialiśmy ze starostą o oświatowych inwestycjach.
W całości inwestycje oświatowe na ten rok zamykają się kwotą ponad 6 milionów złotych, blisko 7 milionów złotych, z czego największą inwestycją są inwestycje w Zespole Szkół Technicznych Ogólnokształcących, mianowicie kompleksowa budowa nowego stadionu lekkoatletycznego z całym zapleczem, przebudowa internatu oraz termomodernizacja wszystkich obiektów szkolnych. Całość projektu, o ile sobie dobrze w tej chwili przypominam, około 4 milionów złotych. Z innych inwestycji, tak jak tutaj remont auli, ponad 300 tysięcy złotych. Myślę, że za kilka tygodni będzie można podziwiać efekt tego. W pozostałych szkołach zespół szkół politechnicznych też około 100 tysięcy złotych inwestycje. Duża inwestycja w zespole szkół zawodowych, dokończenie wymiany okien, termomodernizacji obiektu. Także jest to rok, można powiedzieć, bardzo bogaty w inwestycje oświatowe.
W takiej skali inwestycji dotychczas jeszcze nie prowadziliśmy, także jest to rok wyjątkowy i oczywiście z pewnością ani nie pierwszy, ani nie ostatni, jeżeli chodzi o tego typu zadania.
Przed wychowawcą?
Jeszcze dobrze nie znamy nazwiska.
Okej, dzięki.